Gości. Kto tu mnie odwiedził? Odwiedził mnie, a jakby nie było, proboszcz TikToka i Milicja T V.
Witam serdecznie.
Kochani, widzicie, obiecywałem, że te live'y będą urozmaicane, te live'y będą, e, tutaj będziemy kombinować, e, żeby tutaj jak najwięcej fajnych ludzi, o właśnie, proboszcz za mną, e, tutaj Milicja T V obok, czuję się bezpiecznie, czuję się bezpiecznie ze strony Boga, ze strony Boga proboszcza i władzy.
I władzy.
Także kochani, coś innego, żeby nie było nudno na tym YouTubie, na tym kanale, bo kanał się fantastycznie rozwija i myślę, że tak będzie dalej. Prowadzimy, bawimy się kontentami. Proboszcz ma taki content sytuacyjno-rozrywkowy. Milicja T V znowu robi świetne rzeczy też zabawne ze swoim przepięknym radiowozem. Także wszystko, wszystko, kochani, w rodzinie. Warto mieć pasję, warto sobie pomagać e, i robić fajne rzeczy. Także kochani, zapraszam na tego live'ika, już jest sześć osób. Witamy Was serdecznie.
Witamy, witamy.
Witamy, witamy.
Piszcie, piszcie, e, piszcie, co tutaj e, ewentualnie byście chcieli zobaczyć, może coś, może rady.
Może radiowóz milicyjny, widzowie, piszcie.
<laughs> My będziemy, kochani, współpracować,
Stoi przed, przed domem.
Przed muzeum.
bo trzeba te kontenty rozwijać. Nie tylko muzeum, że papierosy, stare papierosy, ale też jakieś inne rzeczy. Także władza tutaj skontrolowała wszystkie paczki.
Tak.
Wszystko jest ok, akcyzy mają, banderole mają.
Banderola jest.
E, proboszcz, proboszcz pobłogosławił,
Oryginalne.
Pokropił.
pokropił, że muzeum jest, może być otwarte i muzeum ma się dobrze. My tutaj nie promujemy, kochani, palenia, tylko promujemy
Nie palimy.
Historię, historię.
historię, zabawę, coś z jajem.
Tak jest, kochani.
jedenaście osób, witam Was serdecznie. Jak jeszcze mnie nie obserwujecie, nas nie obserwujecie, to bardzo zapraszam do subskrypcji.
Witamy, witamy.
Będzie nam miło, piszcie komentarze.
Tak, dokładnie.
Widzowie, ci co będą oglądać w późnych wieczorach offline e, tego live'a, też zapraszamy e, tutaj na nasze e, kanały, do proboszcza e, z TikToka.
Tak.
Ma świetny e, content na TikToku, znajdziecie go wpisując proboszcz z TikToka na właśnie tym,
Na YouTubie też, tak.
na YouTubie też, ale na, na TikToku, a tutaj Milicja T V na portalu społecznościowym niebieskim, na literę F, e, też tam Milicja T V znajdziecie wpisując w, go, w Google.
Dokładnie. Zapraszam.
Także kochani, robimy coś wspólnie, e, bawimy się i tak ma.
Trzeba się oczywiście wspierać, dobrych ludzi trzeba wspierać. Takich jak ty.
A dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Tak jest, kochani.
Trzeba pomagać sobie, wspierać.
No, także bardzo, bardzo dziękuję. Poczytamy co teraz. Łukasz, witam cię serdecznie. Maciej, mój moderator, witam. Filip, witam cię.
Rafał, siemanko,
Witamy.
Grzesiek jest zawsze z nami, fajnie.
Grzegorz, witamy.
dziewiętnaście osób, super, że jesteście.
Bardzo nam miło.
Na TikToku powiedziałbym potapujmy, ale na YouTubie, YouTube się rządzi własnymi prawami, więc tutaj
Albo udostępniamy, czy nie ma?
Tak jest, kochani.
albo udostępniamy, właśnie, udostępniamy, udostępniamy łapki w
Tak, udostępniamy. I
I
górę.
pokazujemy się na czat?
subskrybujemy kanały, kochani.
Tak.
Całej trójki, po kolei.
Tak, subskrybujemy.
I dawajcie na czat, piszcie coś, odpowiemy oczywiście.
Tak, a z tyłu za nami te kochane nasze stare papierosy, Muzeum Papierosów.
Proszę bardzo.
Tak, tutaj się dzieje.
E, możecie pooglądać e, wszystko, także e, trzech wariatów, e, a w tle nasze papieroski.
I trzy różne kontenty oczywiście, nie?
Tak, i trzy różne kon- których nie palimy.
Których nie palimy.
Nie palimy. My mamy się doskonale, bo właśnie sobie zdrowo żyjemy, wygłupiamy się, coś z humorem, coś... E, y, powrót do młodości.
Tak.
Każdy facet jest trochę tak jak dziecko, później jak się starzeje, więc my się chyba nie będziemy w ogóle starzeć, bo mamy hu- Pewnie, że są, pewnie, że są.
Klubowe lajty są, Rafał.
Zaraz, zaraz będziemy pokazywać, kochani, także przywitaliśmy się, bardzo dziękujemy.
Tu wszystko jest. No. Dokładnie.
Życzymy powodzenia, kochani.
<laughs> Życzymy powodzenia, a teraz tak, wpadajcie.
I wpadajcie na kanały tutaj.
PROBOSZCZ z TikToka, Milicja T V. Zapamiętajcie ich, bo będziemy tutaj jeszcze więcej coś robić. Kochani, a teraz tak pokażę, to, co się znajduje w muzeum, bo na pewno są młodzi widzowie, nowi, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Jesteście u wariata, który papierosami wymiata dziesięć tysięcy paczek. Taka wstawka troszeczkę inaczej żeśmy zrobili jak zwykle, no bo tylko te papierosy i papierosy, trzeba coś też nowego pokazać. Już się przełączam, zobaczcie, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Największa kolekcja papierosów w Polsce, jedna z największych na świecie. Mamy tutaj wszystko, kochani, zobaczcie. Stare Marlboro, takiego czegoś już nigdzie nie zobaczycie, tylko w Muzeum Papierosów. Proszę, stare Marlboro, oczywiście paczuszki nie do palenia, tylko na półeczkę im tu jest dobrze. Marlboro Man, słynne papierosy, paczki bezcenne, kamelki też się uśmiechają. Zapraszam do obejrzenia moich e, filmów, które są w kwocie, że tak powiem, dostępnej w ilości ogromnej, trzysta shortów, dwadzieścia dwa filmy, naprawdę, naprawdę jest co oglądać. Jak jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do subskrypcji, będzie mi miło. Zapraszam też do, e, proszę wyciszyć tam emocje, ja tu muszę ich skarcić, ja tu muszę ich skarcić. Proszę wyciszyć emocje, policja, proszę wyciszyć emocje, proszę.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
<laughs> Kochani, takie widzicie wariaty. Ja powiedziałem, gość w dom, Bóg w dom, także zapraszam tutaj do Muzeum Papierosów. Miło sobie tutaj siedzimy, pijemy kawkę, wymieniamy się spostrzeżeniami. Każdy z nas ma inny content. E, Widzicie, streamerzy e, mają swoje spotkania i myślę, że tutaj warto przyjechać. E, Co tu piszecie? Klubowe tak są, pokazywałem. PROBOSZCZ wymiatasz na TikToku. Tomasz Ziółkowski, pozdrawiam cię serdecznie.
O!
A mamy...
A jak milicja? Byliście u mnie już, czy jeszcze nie?
Tu się tutaj zareklamuje milicja, ale naprawdę zobaczcie, jaka replika.
Dokładnie.
No replika, ja tu, ja tu się, ja się tutaj przełączę, o, przełączę, kochani.
Pała jest, wszystko jest. Zobaczcie, kajdanki milicyjne, pała, wszystko jest.
Kajdanki oryginał milicyjne, pała oryginał, taka jak była. Zobaczcie, wszystkie te tutaj e, kolorowe oznaczenia, wszystko tu mamy, proszę bardzo.
Oznaczenia.
Kapi, ja się pytam, gdzie kapitan, a ja wam tu teraz zrobię taki, taki performance.
Performance wam zrobię. Proszę bardzo, patrzcie. Kapitan i kapitan, proszę bardzo.
O, jest.
Tylko w Muzeum Papierosów takie jaja. Kapitan z kapitanem, proszę.
Także widzowie, śledźcie, bo będzie się działo.
Także będzie się działo, tak jest, kochani. No takie jaja na YouTubie, robimy sobie jaja i myślę, że to jest fajnie, że mamy, mamy takie e, <clears throat> dystans do siebie i podejście ciekawe. Ale zapomniałem o papierosach, a przecież po papierosy się tutaj do mnie e, zawsze wybieracie, żeby pooglądać. Proszę, Westy Ice, wow, Elemy Forwardy, to się już nie wróci. Wiem, jak je kochaliście. Pink Elefanty, pozdrowienia dla pań, waniliowe perełki, Ice Blasty, yeah. P S-y też robiły robotę. No i ta cena jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ile byście dali, żeby mieć taką cenę? Rołty fantastyczne, bardzo dobre i zacne papierosy, kochani. Masę jest shortów, filmików, które, krótkich, które tutaj cieszą się niesamowitym oglądaniem tutaj wśród was, więc zapraszam na filmiki krótkie, na długie filmy, bo tam pokazuję Black Devile, czekolada się przelewała w ustach, właśnie te Black Devile, jak kiedyś były w waszych rękach. Tu mamy znowu karmel, tu mamy wiśnie, no rewelacyjne paczuszki, kochani, naprawdę, naprawdę przyjedźcie tutaj na miejsce, a przede wszystkim pooglądajcie, zasubskrybujcie kanał, bo tutaj wiele fajnych rzeczy będziemy jeszcze pokazywać. Dziękuję, kochani. Dziękuję, że jesteście, kochamy was. No i myślimy, że się spotkamy niedługo. piętnastego tu jest zlot, zapraszam piętnastego, taki zlot kolekcjonerski sympatyków, tak, tak, tak.
Grudnia? Grudnia.
Milicja będzie na zlocie, o, tak, on tutaj trzeźwość posprawdza wszystko, tak jest, także proszę, alkoma, o kurczę,
No, postaram się być. Tak. Ale komat jest tak, że będziemy sprawdzać trzeźwość. Error.
error, error, stary alkomat niedziałający P R L-owski, no tak to jest, kochani, tak to jest. Także jest dobrze, jest zabawa i jest e, klimacik fajny. Muzeum Papierosów, jedyny taki, e, jedyne takie miejsce. E, PROBOSZCZ już jest po robocie, proszę, tak wygląda.
Ja już, ja już prywatnie, kochani.
Tak, tak, tak wygląda,
Na plebanii już jest.
Buziaczki dla was.
tak wygląda.
Jadę na plebanie na obiadzik.
Dokładnie, tak jest. No ale milicja tu cały czas jest na posterunku, bo jeszcze jest w robocie.
Tak, pilnuj porządku teraz.
Od piętnastego ma, od piętnastej ma zmianę do dwudziestej drugiej, także pilnuje porządku, ale naj, najfajniejsze jest to, że posprawdzał akcyzy, posprawdzał banderole, nie ma lewizny. Przyczepił się, przyczepił się tylko do tej paczki Jinlingów, bo wiecie, to trochę taka kombinowana paczka.
Wszystko na legalu.
Wszyscy znamy tą historię Jinlingów, a jak nie znacie, to zapraszam na film, długi film związany właśnie z tymi, z tą paczką. Poszukajcie, pooglądajcie, a dowiecie się, co te Jinlingi miały w sobie, że są takie kontrowersyjne. Ja wam powiem po cichu, no troszeczkę kontrabanda, ale tego, niech tutaj ten milicja odszedł teraz, patrzcie, milicja poszedł, e, także mogę to powiedzieć, no że troszeczkę to jest taka kontrabanda i wiecie, no lepiej głośno nie mówić, ale ogólnie wszystkie paczki są ok.
Kochane wariaty, pozdrawiam Was serdecznie z Muzeum Papierosów. Jak będziecie oglądać offline, bo na pewno będziecie oglądać wieczorem, to może tam troszeczkę sobie pośmiejecie się, a przede wszystkim przyjedźcie tutaj, no i przede wszystkim pooglądajcie te filmy, dajcie łapki w górę, piszcie komentarze, ślad po sobie jest najważniejszy, zostaw ślad po sobie, nawet emotikonek, emotikonka jest bardzo ważna. Także zapraszam do oglądania, zapraszam do przyjechania, no i oczywiście do subskrypcji, a jak ktoś będzie miał jeszcze ochotę, jest e, może jakąś donatkę, donate'ką wesprzeć muzeum też będzie fajnie. Ja tutaj na wizji zawsze pokazuję na filmach tych wspierających muzeum, podziękuję osobiście na filmikach, także jest tam e, bio, e, w bio jest link, Tipply, wystarczy tylko wejść i, i naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za wsparcie na kawusie, którą Was częstuję. Pamiętajcie, wstęp do muzeum gratis, kawa gratis, także myślę, że, że jest tutaj fajnie, wystarczy tylko przyjechać. Piszcie do mnie, macie numer telefonu, jest ok. E, witam serdecznie, e, Bałwan. E, opowiesz mi o muzeum, o tej paczce sześć cztery pięć. To nie jest paczka sześć cztery pięć, tylko to jest paczka, albo mówisz o siedem sześć siedem, albo cztery siedem pięć, tej paczkę. To jest paczka wietnamska. Historia tej paczki jest taka, że podobnież była taka miejska legenda, że były tak te wietnamskie papierosy paskudne, że podobnież, ja tego tutaj nawet nie chcę mówić na, na YouTubie, dodawane były włosy. No bo tak było czuć jakimiś takimi włosami. Tak one były, tak one były po prostu okropne te papierosy. Wiele, wiele innych historii. Jest tam taki długi filmik, kochany, kochani, jak one śmierdziały. Jest taki długi filmik, zapraszam do jego obejrzenia. No te filmiki cieszą się ogromną, są piętnastosekundówki, ale są też długie. Także zapraszam jeszcze raz do oglądania, do komentowania, będzie mi bardzo miło, a ja odpisuję na wszystkie komentarze. Wszystkie komentarze, jakie zostawicie później, jak będziecie oglądać wieczorem offline, na każdy komentarz odpiszę, bo szanuję moich widzów. Dobrze, kochani, ja będę kończył, bo muszę wracać do swoich zacnych gości. E, także milicja tutaj, e, milicja na posterunku, ale już kończy swoją pracę, wszystko posprawdzał.
Na posterunku, na posterunku. Tak.
Żeby nie było, że ja tutaj promuję jakieś palenie i spod lady sprzedaję papierosy, ja tu nie handluję papierosami. Tutaj przekaz dla moich e, sympatyków, takich nie...
Nie palimy, a kolekcjonujemy.
Symp dla moich sympatyków, e, ko też kolekcjonerów, którzy nie do końca czasami są zadowoleni, że tu się dużo w muzeum dzieje.
O.
Także milicja posprawdzała, wszystko jest w najlepszym porządku.
Tak.
A wam życzę e, rozwijania dalszych kolekcji i nie robienia kłopotów. Niech każdy robi swoje.
Swoje. Tak, dokładnie.
Dokładnie. Trzymajcie się.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Miło było was gościć na, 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 w naszym streamie. Trzymajcie się, pa. Będą kolejne. Hej!